Pierwsze kroki za więziennymi murami były dla niego jak wejście do innego świata, świata, gdzie rządzą brutalność, bezwzględność i żelazne zasady przetrwania. Główny bohater, młody mężczyzna o surowym spojrzeniu, z każdym krokiem czuł, jak ściska go niewidzialna lina strachu i niepewności. To miejsce nie zna litości. To było piekło na ziemi, zakład karny, który słynął z obecności najgroźniejszych gangów i przestępców, gdzie panowała żelazna hierarchia, a każdy nowy skazaniec był natychmiast oceniany, a często także brutalnie testowany. Kiedy tylko przekroczył bramę, pierwsze spojrzenia padły na niego. Wiedział, że będzie musiał walczyć nie tylko o przetrwanie, ale też o szacunek i pozycję. A w tym miejscu nie było miejsca na błędy. Mówiło się, że na czele panuje grupa Pruszków, brutalna i bezwzględna, która trzymała zakład w garści. Jej lider, zwany Sępem, był legendą i postrachem wszystkich osadzonych. Człowiek o zimnym sercu, który nie tolerował sprzeciwu. Pierwsze dni to był ciągły stres. Apelacje poranne, przeszukania cel, nieustanne obserwacje. Już podczas pierwszego spaceru po dziedzińcu zauważył, jak każdy ruch jest śledzony przez niezliczone pary oczu. W jednej z grup zobaczył Sępa, wysokiego, postawnego mężczyznę z tatuażami na całych ramionach, który rządził tym miejscem twardą ręką. Jego wzrok był lodowaty, a wyraz twarzy nie pozostawiał złudzeń. Nie toleruje słabości. Wiedział, że musi być ostrożny, ale jednocześnie nie mógł pokazać strachu. Kilka dni minęło, a on starał się nie zwracać na siebie uwagi. Jednak w więzieniu nikt nie jest niewidzialny. Wieści o nowym świeżaku szybko rozeszły się po dziedzińcu. Niektórzy próbowały nawiązać kontakt, inni ostrzegali, by trzymał się z daleka od Pruszków. Pewnego popołudnia, gdy słońce powoli chyliło się ku zachodowi, na spacerniaku doszło do pierwszego starcia. Sęp podszedł do niego z grupą swoich ludzi. Atmosfera zgęstniała. W tłumie więźniów zrobiło się cicho, wszyscy wyczuwali, że nadchodzi coś ważnego. Nowy, co ty tu robisz? Zapytał Sęp zimnym głosem, przystając tuż obok niego. My tu rządzimy. Ty masz tu swoje miejsce i zasady, których się trzymasz. Inaczej szybko się przekonasz, co to znaczy nieposłuszeństwo. Bohater patrzył mu w oczy, nie spuszczając wzroku. Mimo lęku, który targał jego ciałem, nie zamierzał ustępować. Nie szukam problemów, odpowiedział spokojnie, ale też nie dam się zgnieść. Sęp roześmiał się szyderczo. To zobaczymy, rzucił, po czym dał znak swoim ludziom. Pokażcie mu, co to znaczy zastraszyć. Na spacerniaku rozgorzała walka. Bohaterowi przyszło się zmierzyć z kilkoma przeciwnikami naraz. Ciosy padały szybkie i precyzyjne. Każdy błąd mógł oznaczać poważne konsekwencje. Jednak jego ciało i umysł działały jak jeden mechanizm. Unikał uderzeń, kontratakował siłą i zimną determinacją. Po kilku minutach, kiedy walka ucichła, bohater wiedział, że przeszedł swój pierwszy test.
W tłumie pojawiły się szeptane rozmowy. Niektórzy zaczynali patrzeć na niego z nowym respektem. Ale to był dopiero początek. Przed nim czekała prawdziwa burza. Wieczorem, w celi, w myślach powracał do swojego życia sprzed więzienia. Przeszłość była pełna cieni i sekretów. Miał powód, dla którego znalazł się tutaj, coś, co trzymało go przy życiu i dawało siłę do walki. Wiedział, że musi być gotowy na wszystko, bo Sęp nie zamierza odpuścić. A on sam? Wiedział, że jeśli chce przeżyć, musi zabrać mu władzę. I to jak najszybciej. Dni mijały, a napięcie na spacerniaku rosło z każdym kolejnym spojrzeniem i każdym szeptem wymienianym między więźniami. Bohater nie był już nowicjuszem. Stał się kimś, na kogo zaczęto zwracać uwagę, a to oznaczało jedno – zaczął przyciągać zarówno sojuszników, jak i wrogów. Sęp nie zignorował wyzwania, które stało się jasne już po pierwszym spotkaniu. Ten młody mężczyzna, który nie tylko przetrwał pierwszą próbę, ale i odpowiedział mu z godnością, był zagrożeniem dla jego niekwestionowanej władzy. Pruszkowski lider zaczął przygotowywać się do działania. Chciał pokazać, kto naprawdę rządzi na dziedzińcu. Spacerniak, miejsce, które do tej pory pełniło funkcję codziennego rytuału oddechu i chwili wolności za kratami, zmienił się w arenę cichej wojny. Każdy ruch bohatera był obserwowany przez lojalistów Sępa, którzy donosili o nim strażnikom i próbowali go prowokować. Niektóre z tych prowokacji kończyły się bójkami, inne ostrymi słowami. Bohater jednak nie był typem, który pozwalał się łatwo sprowokować. Znał wartość ciszy i opanowania. Wiedział, że każda jego reakcja będzie bacznie analizowana, a to dawało mu przewagę. Tego dnia, gdy słońce wisiało nisko nad więziennym dziedzińcem, atmosfera była wyjątkowo napięta. Sęp zorganizował spotkanie z grupą swoich najbliższych ludzi. W ich oczach widać było złość i determinację. Ten nowy chce nas zniszczyć, mówił Sęp głosem pełnym groźby. Musimy go złamać, nim zacznie zbierać za dużo sojuszników. W przeciwnym razie skończy się to dla nas źle. Na spacerniaku pojawiły się też inni więźniowie. Widzieli, że coś się święci. Atmosfera robiła się coraz bardziej napięta. Nawet strażnicy odczuwali zmianę. Wiedzieli, że wkrótce może dojść do poważnej konfrontacji. W tym czasie bohater otrzymał informację od jednego z więźniów, który sympatyzował z nim w ukryciu. To była cenna wskazówka. Sęp planował publiczne upokorzenie, które miało złamać jego ducha. Miała to być scena, na której lider Pruszkowa przypomni wszystkim, kto tu rządzi. Wieczorem, gdy więźniowie zebrali się na spacerniaku, atmosfera przypominała przedburzową ciszę. Sęp wyszedł na środek, otoczony swoimi ludźmi, a jego wzrok utkwił w bohaterze.
Myślałeś, że możesz tu przyjść i wszystko zmienić, zaczął sarkazmem. Nie znasz zasad. To nie jest miejsce na sentymenty. Wtedy doszło do wybuchu. Pruszkowski lider zaatakował nie tylko słowami, ale i pięściami. Walka, która rozpoczęła się między nimi, była brutalna i szybka. Wokół zebrała się grupa więźniów, którzy wiwatowali i dopingowali obu przeciwników. Mimo że Sęp był silny i doświadczony, bohater miał coś, czego nie można było kupić, zimną determinację i głęboką motywację, której nikt nie znał. Ciosy padały jedno po drugim. Przez moment wydawało się, że lider Pruszkowa ma przewagę, ale wtedy bohater znalazł w sobie siłę, by zakończyć walkę, jeden precyzyjny cios, który zwalił Sępa na ziemię. Wszyscy więźniowie zamarli. Sęp leżał nieprzytomny, a z jego ust powoli wypływała krew. Cisza została przerwana tylko przez odgłosy kroków strażników, którzy szybko pojawili się na miejscu zdarzenia. Bohater, choć zmęczony i zraniony, wstał spokojnie, poprawił ubranie i bez słowa wrócił na dziedziniec. Spojrzenia innych mówiły wszystko, nie tylko zaskoczenie, ale i podziw oraz respekt. To, co zdarzyło się tego dnia, było początkiem nowej ery. Sęp przestał być symbolem władzy, a bohater, choć oficjalnie jeszcze tylko więźniem, zaczął pisać własne prawa. Następnego dnia po brutalnej walce na spacerniaku więzienie zdawało się być innym miejscem. Plotki rozchodziły się szybciej niż zwykle, a w powietrzu unosił się ciężki zapach napięcia i respektu. Każdy osadzony, niezależnie od tego, czy był lojalny wobec Pruszkowa, czy stał z boku, czuł, że coś się zmieniło. Sęp, dotąd uważany za niekwestionowanego władcę, leżał nieprzytomny w izolacji medycznej. Jego pozycja została wstrząśnięta do fundamentów. Bohater wrócił na dziedziniec twarzą bez wyrazu, jakby nic się nie stało. Jednak pod powierzchnią spokoju tliła się burza myśli i planów. Wiedział, że sam cios, choć ważny, to tylko pierwszy krok. Teraz najtrudniejsza była kontrola nad tym, co się wydarzy. Pierwszym wyzwaniem było upewnienie się, że dawni sojusznicy Sępa nie spróbują zemsty. Wiedział, że jeśli nie wykona ruchów szybko i zdecydowanie, to chaos ogarnie więzienie. Jego obecność na dziedzińcu, spokojna i pewna siebie, była jasnym komunikatem. Teraz to on rozdaje karty. Z czasem więźniowie zaczęli podchodzić do niego, pytając o plany i możliwości. Niektórzy z nich byli spragnieni zmiany, inni pełni obaw o przyszłość. Bohater musiał balansować pomiędzy pokazaniem siły a budowaniem sojuszy. Wiedział, że bez wsparcia wielu, nawet największa determinacja nie wystarczy. W tym czasie strażnicy nie pozostawali bierni. Wiedzieli, że sytuacja jest napięta i starali się utrzymać porządek, ale nie ukrywali, że boją się konsekwencji. Atmosfera w więzieniu była gęsta, a każdy ich krok śledzony przez uważne oczy osadzonych. W celi, podczas jednej z rozmów, jeden z więźniów ostrzegł bohatera. Pamiętaj, że nie wszyscy chcą twojego sukcesu. Sęp może nie być na nogach, ale jego ludzie są wszędzie. Każdy ruch w twoim kierunku jest obserwowany. Bohater skinął głową, rozumiejąc wagę tych słów. Nie było miejsca na błędy. Kilka dni później, podczas wieczornego apelu, wydarzyło się coś, co dobitnie pokazało, że władza bohatera nie jest jeszcze całkowicie zaakceptowana. Jeden z najwierniejszych ludzi Sępa, wysoki, muskularny więzień z tatuażami przypominającymi znaki gangów, podszedł do niego w obecności innych i wyzwał na pojedynek. Cały dziedziniec zgromadził się wokół, wiedząc, że to będzie próba sił, która zadecyduje o dalszym porządku w więzieniu. Walka była brutalna i szybka. Bohater wykorzystywał nie tylko siłę fizyczną, ale przede wszystkim spryt i przewagę psychiczną. Po długiej wymianie ciosów przeciwnik upadł, a bohater znów stanął jako zwycięzca. Wtedy na dziedzińcu zapadła cisza, niektórzy zaczęli szeptać o nim jako o nowym królu więzienia. Jednak on wiedział, że to dopiero początek. Najtrudniejsza część walki o władzę była jeszcze przed nim. Wieczorem, kiedy więźniowie kładli się spać, a światło w celach gasło, bohater patrzył przez okno swojej celi na ciemny dziedziniec. Wiedział, że jego historia dopiero się zaczęła i że aby przetrwać, będzie musiał być nie tylko silny, ale też bezwzględny. Po ostatnich wydarzeniach na spacerniaku więzienie było na skraju wybuchu. Bohater zdobył część szacunku i potęgi, ale za nim ciągnęły się mroczne cienie przeszłości, które nie dawały mu spokoju ani chwili wytchnienia. Każdy ruch, każda decyzja była teraz ważąca na wagę życia i śmierci. Nie wszyscy więźniowie zaakceptowali nowego lidera. Zdrady, których się nie spodziewał, zaczęły wychodzić na jaw. Jeden z jego najbliższych sojuszników, który jeszcze niedawno deklarował wierność, potajemnie kontaktował się z ludźmi Sępa i planował podkopanie jego pozycji. Bohater dowiedział się o tym dzięki czujności innego więźnia, młodego, który obserwował wszystko z boku i przesłał mu informację przez zaufanego pośrednika. Zdrada w więzieniu była nie tylko zdradą, była grą o życie. Bohater wiedział, że każdy fałszywy krok może kosztować go wszystko. Tym bardziej, że władza, którą zdobył, nie była daną raz na zawsze. Trzeba ją było ciągle umacniać, zdobywać nowych sprzymierzeńców i eliminować zagrożenia.
Postanowił działać ostro. Zwołał potajemne spotkanie z najbardziej zaufanymi ludźmi, planując jednocześnie, jak unieszkodliwić zdrajcę. Wiedział, że musi zachować pełną dyskrecję, jedna nieostrożność i cały plan może wyjść na jaw. W międzyczasie do więzienia zaczęły napływać nowe informacje o możliwych transferach, planowanych akcjach z zewnątrz, a nawet o próbach porozumienia się z innymi grupami przestępczymi. Bohater zdawał sobie sprawę, że to nie tylko walka o władzę na dziedzińcu, ale część większej gry. Spotkania odbywały się w ukrytych miejscach, gdzie nikt nie mógł podsłuchać. Bohater przekazywał swoje rozkazy, a jego ludzie zaczynali działać. Inwigilacja zdrajcy, stopniowe izolowanie go od reszty więźniów, a także przygotowanie planu na wypadek, gdyby musiał podjąć ostateczne decyzje. Jednocześnie bohater budował nowe sojusze. Wiedział, że sam nie przetrwa. Zawierał układy z przedstawicielami innych grup, niektóre były niepewne, ale dawały mu siłę i ochronę. Zrozumiał, że w więzieniu nikt nie jest samotną wyspą. Na dziedzińcu atmosfera była nadal napięta, ale widoczna była już nowa hierarchia. Więźniowie, którzy kiedyś byli na marginesie, teraz stawali się ważnymi graczami, a ich lojalność wobec bohatera rosła. Jednak przeszłość nie dawała o sobie zapomnieć. Pewnej nocy, gdy więzienie pogrążyło się w ciszy, do celi bohatera przyszło nieoczekiwane ostrzeżenie, anonimowa wiadomość, która mówiła o zbliżającym się ataku na niego i jego najbliższych współpracowników. Informacja była jasna, zdrada nie skończyła się na jednym zdrajcy, a wśród więźniów wciąż czaiło się wielu wrogów. Bohater wiedział, że musi być gotowy na wszystko. Walka o przetrwanie w tym miejscu toczyła się nie tylko na pięści, ale i na umysł oraz serce. Każdy krok był walką o przyszłość, która jeszcze nie była zapisana. Noc w więzieniu zawsze miała swój specyficzny, mroczny rytm. Cisza, która zapadała po wieczornym apelu, była tylko pozorna, pod powierzchnią tliły się sekrety, spiski i zdrady. Dla bohatera ta noc miała być przełomowa. Wiedział, że nadchodzi czas, gdy musi stawić czoła wrogom, którzy ukrywali się w cieniu. Kiedy światła w celach zaczęły gasnąć, on sam nie kładł się spać. Przez godzinę siedział przy małym oknie swojej celi, patrząc na ciemny dziedziniec, gdzie jedynie światła latarni rzucały smugi światła na szarą brukowaną powierzchnię. Czuł na sobie ciężar odpowiedzialności, nie tylko za swoje życie, ale za wszystkich, którzy mu zaufali. Informacje o zbliżającym się ataku krążyły w więzieniu od kilku dni. Bohater postanowił przygotować pułapkę, mając nadzieję, że uda mu się przechytrzyć przeciwników. Wiedział, że nie może pozwolić sobie na kolejną zdradę, tym razem konsekwencje mogły być śmiertelne. Pierwsze oznaki niepokoju pojawiły się około północy.
W korytarzach słychać było ciche rozmowy, a niektórzy więźniowie zaczęli przemieszczać się nerwowo, szukając swoich sojuszników. Bohater skontaktował się z najbliższymi współpracownikami przez tajne sygnały. Ustalili, że będą czekać na ruch wroga. Około drugiej nad ranem na dziedzińcu pojawiła się grupa więźniów, którzy jawnie okazali wrogość wobec bohatera. Ich cel był jasny – zlikwidować go i odzyskać kontrolę nad więzieniem dla swoich mocodawców. Jednak to, co ich zastało, przerosło ich najśmielsze oczekiwania. Bohater i jego ludzie przygotowali pułapkę. Kilka osób ukryło się w strategicznych miejscach, inne czekały gotowe do kontrataku. Gdy wrogi gang wkroczył na dziedziniec, został natychmiast otoczony. Walka była brutalna, każdy cios mógł oznaczać śmierć. Przez kolejne minuty trwała wymiana uderzeń, krzyków i tupotu stóp. Nie było miejsca na litość. Bohater pokazał, że jest nie tylko silny, ale i sprytny, kontrolował sytuację, rozdzielał swoich ludzi, eliminując zagrożenia jedno po drugim. Kiedy kurz opadł, kilku członków wrogiego gangu leżało nieprzytomnych lub ciężko rannych. Bohater stał na środku dziedzińca, nie zdradzając żadnych emocji, choć jego serce biło mocno. Wiedział, że to nie koniec, to była tylko jedna z bitew większej wojny. Po walce zaczął rozmawiać z pozostałymi więźniami. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. To, co się stało, to ostrzeżenie. Nie pozwolimy, aby ktoś próbował rozbić naszą wspólnotę. Ktoś, kto się spróbuje, spotka się z taką samą odpowiedzią. Jego słowa zostały przyjęte z szacunkiem i strachem. Więzienie zaczęło powoli wracać do względnego porządku, choć wszyscy wiedzieli, że kolejne ataki mogą nadejść w każdej chwili. Następnego ranka bohater usiadł w celi i przemyślał wszystko, co się wydarzyło. Wiedział, że musi jeszcze mocniej zbudować swoją pozycję, zdobyć więcej sojuszników i wyprzedzić wrogów o krok. Jego droga do pełnej kontroli była długa i pełna niebezpieczeństw. Ale jedno było pewne, po tej nocy nikt nie mógł już podważać jego władzy. On zabił lidera Pruszkowa na spacerniaku i wrócił na dziedziniec, jakby nic się nie stało, pokazując, że jest nowym królem więzienia, którego nikt nie może zignorować.